Rozdział trzeci. Rodzina Adamsów. Część o tytule Ciało. trzynastego marca dwa tysiące dwudziestego roku zostałem przewieziony karetką do szpitala torakochirurgicznego, położonego w innym mieście, na dalszą diagnostykę. Zostałem przyjęty przez bardzo miłe pracownice izby przyjęć, po czym trafiłem na oddział. Na oddziale zbadał mnie lekarz, przeprowadził wywiad i wysłał do mojej sali. Dostałem jednoosobową salę. Rewelacja! Wreszcie będę mógł odpocząć od współtowarzyszy. A z tym bywa różnie. Nigdy nie wiesz, na kogo trafisz i do czego będziesz musiał się naginać, by na sali panowała harmonia i spokój. W oczekiwaniu na wizytę u lekarza prowadzącego oddział oddawałem się w pełni wszechogarniającej ciszy. Mogłem również podziwiać piękny widok za oknem. Widok jak z bajki, piękne ośnieżone szczyty. Przecież mieliśmy jeszcze zimę. Po chwili przyszła pielęgniarka i powiedziała, że mam się udać do pana ordynatora. Jego gabinet był naprzeciw mojej sali. Zatem nie miałem zbyt daleko. Usiadłem na krześle przed gabinetem i czekałem na wezwanie. Nastąpiło to dość szybko. Lekarz zaprosił mnie do środka, kazał usiąść i nie mówiąc zbyt wiele zaczął przeglądać zdjęcia znajdujące się na płycie mojego ostatniego badania tomografii komputerowej, wykonanego w innym szpitalu. Zdumiewające było to, że pan doktor potrafił czytać obraz badania i nie potrzebował do tego opisu. Czapki z głów. Poważnie. Niewielu lekarzy to potrafi, a to źle. Ale nie to jest tutaj najważniejsze. Lekarz, przyglądając się zdjęciom, stwierdził, że zostanę poddany zabiegowi torakoskopii, który polega na wprowadzeniu narzędzi do opłucnej i pobraniu wycinków tejże oraz płuca w celu ich zbadania. Miał mi być pobrany materiał do badań histopatologicznych. Są to badania, które określają nowotwór. Inaczej mówiąc, możemy się z nich dowiedzieć, co toczy nasz organizm, co to za zwierzątko, jaki to rak. Trochę byłem przerażony faktem, że będą mi pobierać wycinki do badań histopatologicznych. Ciągle byłem przekonany, że nie jestem chory na raka. Nie dopuszczałem do siebie tej myśli. Byłem pełen nadziei, że szybko wyzdrowieję i będę mógł wrócić do domu. Po wizycie u pana ordynatora poszedłem do swojej sali i czekałem na kolację. Byłem strasznie głodny, ponieważ wyjechałem z poprzedniego szpitala przed śniadaniem. Nie zdążyłem na śniadanie w nowym szpitalu. Potem okazało się, że nowo przyjętym przysługuje tylko kolacja. Zatem nie mogłem się doczekać, aż nastąpi ta wielka chwila i będę mógł wreszcie zaspokoić głód. Między siedemnastą a osiemnastą zaczęli rozdawać jedzenie. Jakież było moje zdziwienie, gdy ujrzałem swój posiłek po całym dniu głodowania. Na talerzu znajdowały się dwie suche kromki chleba oraz ćwiartka małego pomidora. Nie wiem, czy trzeba tu jeszcze coś dodawać, ale mogę stwierdzić jedno. Jeśli w polskim szpitalu nie zabije cię choroba, to z pewnością umrzesz z głodu.
Pochłonąłem te dwie kanapki w pięć sekund, ale uczucie głodu było niestety jeszcze większe niż przed posiłkiem. Czekała mnie noc na totalnym głodzie, ponieważ sklepik szpitalny był już dawno zamknięty, a odwiedziny były zawieszone z powodu kowida. Przyjąłem się do szpitala w piątek. Na szczęście zabieg miał się odbyć w poniedziałek. Przede mną był cały weekend. Mogłem w spokoju nastawić się psychicznie na to, co mnie czeka. Jeszcze nigdy nie miałem żadnych zabiegów z użyciem skalpela. Na samą myśl włos jeżył mi się na głowie. Ale jak nie ma wyjścia, to nic nie poradzisz. Położyłem się spać z burczącym brzuchem i czekałem rana. Czekałem na to, by wreszcie zjeść coś sensownego. Parę minut po ósmej weszła pani z obsługi i przyniosła śniadanie. Na talerzu znalazł się dżem, miód, żółty ser, biały ser, trzy kromki chleba, masło i słodki rogalik. Jak zobaczyłem zawartość talerza, to nie mogłem uwierzyć własnym oczom. Oprócz tego dostałem pyszną zupę mleczną i kakao. Jak w dobrym hotelu. Okazuje się, że trafiłem do szpitala, w którym podają pyszne jedzenie, prócz kolacji. Najadłem się do syta, ale wiedząc, że kolacja będzie skromna, przygotowałem sobie jedną kanapkę na wieczór, z tego co mi zostało. Sklepik szpitalny w sobotę był zamknięty, zatem nie mogłem kupić nic do jedzenia. Trzeba było sobie jakoś radzić. Nastąpił obiad. Obiad marzenie. Pyszna zupa, smaczne drugie danie i na koniec licha kolacja. Przyszedł wieczór. Jestem po ostatnim posiłku i znowu jestem głodny. W niedzielę scenariusz się powtórzył. Wieczorem znów burczało mi w brzuchu. Kolacja zawsze była po siedemnastej, więc trudno było wytrzymać do rana, ale nie to było najgorsze. Czekał mnie poniedziałkowy zabieg, a na ten trzeba było być na czczo. Nie dość, że od dwóch dni kładłem się spać strasznie głodny, to nie mogłem nic zjeść w poniedziałkowy ranek. To bardzo źle wpływało na moją psychikę. Przecież jak Polak jest głodny, to jest zwyczajnie zły. Głodny weekend wspominam bardzo źle i nikomu nie życzę podobnych przeżyć. Codziennie do mojej sali przychodził lekarz na poranny obchód. Niestety nic nie mogłem się dowiedzieć od niego na temat mojego stanu zdrowia, ponieważ szpital nie wykonywał żadnych badań w weekend. Generalnie nic się nie działo. Ale to tylko cisza przed burzą. Przecież przede mną był poniedziałek. W niedzielę wieczorem pielęgniarka przyniosła mi tabletkę nasenną, bym mógł spokojnie przespać całą noc i nie denerwować się poniedziałkowym zabiegiem. Ale ja przecież nie biorę tabletek nasennych, więc schowałem tabletkę do szuflady mojego stolika szpitalnego w takim małym plastikowym kieliszku i poszedłem spać. Wstawał nowy dzień.
Dzień, w którym miano mnie wziąć na salę operacyjną. Rano weszła do sali pielęgniarka. Oświadczyła, że dzisiaj nie mogę nic jeść, ponieważ mam zabieg. Kazała mi czekać, aż nadejdzie ten moment. Powiedziała, że przyjdzie pół godziny przed przewiezieniem mnie na operację, by podać mi leki zobojętniające. Serce stanęło mi w gardle. Z jednej strony nie chciałem iść na żaden zabieg, a z drugiej wolałem mieć to już za sobą. I tak minęła dziewiąta, potem dziesiąta i jedenasta. A ja leżałem jak sparaliżowany i czekałem na zabieg. Wyskoczyłem jednak do sklepiku szpitalnego, by się mocno zaopatrzyć. Ciastka, paluszki, chrupki, soki, woda. Szczęścia nie było końca. Nawet nabyłem kanapki uszykowane ze świeżych bułek z pyszną szynką, serem, sałatą i pomidorem, mniam, mniam. Postawiłem to wszystko na moim stoliku i mogłem się oddawać podziwianiu tego pięknego widoku. Kiszki grały mi marsza. Mózg szalał z głodu i zdenerwowania. Przecież zaraz mam zabieg. Boże, wołałem, niech to się już skończy. Ja chcę jeść i chcę być już po tym cholernym zabiegu. Nadeszła dwunasta i nikt nie przyszedł do mojej sali w sprawie zabiegu. Potem zaczęli roznosić obiad. Ale ja jestem dzisiaj bez obiadu, bo idę na zabieg. Mogę panu zostawić zupę i drugie. Zje pan sobie po zabiegu, powiedziała pani z obsługi. Musiałem więc usunąć ze stolika całe jedzenie, które wcześniej kupiłem, by postawić na nim obiad. Matko, ja chyba oszaleję. Jestem głodny, a przede mną stoi pyszny, pachnący, gorący obiad, te wszystkie bułki i słodycze. Ratunku, czy ktoś może zakończyć to szaleństwo? Nadeszła czternasta. Mdleję z głodu i stresu. Wyję gdzieś tam w środku. Odchodzę od zmysłów. Nikt nie przychodzi. Dzwonię po pielęgniarkę. Przychodzi po paru sekundach. Pytam, co z moim zabiegiem. Słyszę, że nic nie wiadomo. Przychodzi po paru minutach i oświadcza, że dwie operacje były bardzo skomplikowane i się przedłużyły. Powiada również, że zaraz mnie wezmą na zabieg. Tylko muszą skończyć tę operację. Okej, mówię. Czekam. Nadchodzi piętnasta i nic się nie dzieje. Emocje sięgają zenitu. Mdleję ze stresu. Leżę na łóżku i zwijam się z bólu i bezradności. piętnasta trzydzieści. Wchodzi pielęgniarka i oświadcza. Zabieg odbędzie się jutro. A. Krzyczę wewnątrz siebie. Gdzie ja jestem? Co oni ze mną robią? Przecież oszaleję. Pielęgniarka wpada po chwili i mówi. W związku z tym, że pana zabieg przełożono na jutro, może pan zjeść obiad. Uwierzcie mi, że przy życiu w tym momencie trzymała mnie tylko jedna myśl.
Myśl o tym, że mogę wreszcie najeść się dosyta. Momentalnie pochłonąłem zupę i drugie danie. Zjadłem dwie kupione wcześniej kanapki, paczkę ciastek, batona, po czym padłem na łóżko i zacząłem płakać. Jedyne, na co miałem ochotę, to zabić ich wszystkich za ten koszmarny głód i za zabieg, który się nie odbył i tak mnie sponiewierał psychicznie, że pozostało leżeć i wyć z rozpaczy. Nie mogłem się pozbierać po całym dniu złych emocji i wtedy do mojej sali weszła rodzina Adamsów. Mojemu zdumieniu nie było końca. Jak ich zobaczyłem, natychmiast zacząłem się do siebie uśmiechać. Nie spodziewałem się tak komicznego widoku. Stanęła przede mną grupa lekarzy w białych długich kitlach. Mieli tak ponure i upiorne miny, jakby przed chwilą ktoś ich ściągnął z szafotu. Jeden z nich był wysoki i zgarbiony. Pani doktor z kolei miała kręcone rozpuszczone włosy. Była dość niska i grubawa. Blondzi, smutni, wręcz koszmarni. Jedyna różnica między nimi a filmową rodziną Adamsów to kolor ubrań. Ja nie mogę. To jest chyba szpital o profilu psychiatrycznym, pomyślałem. Zabierzcie mnie stąd, błagam. Rutynowy obchód. Dzień jak co dzień każdego szpitala i każdego oddziału szpitalnego. Weszli, stanęli, coś tam pomruczeli i poszli. Dowiedziałem się z tych ciekawych odwiedzin, że zabieg będę miał jutro, bo dzisiaj nie dało rady. To było dość odkrywcze. Czapki z głów państwo doktorzy. Nie zdążyłem nawet otworzyć ust, by o coś zapytać, a oni byli już za drzwiami. Kubica by ich nie dogonił. Cóż za poświęcenie i zaangażowanie. Wieczorem przyszła do mojej sali pielęgniarka i przyniosła mi tabletkę na sen. Powtórnie włożyłem ją do kubeczka, w którym znajdowała się tabletka z poprzedniego dnia. W ten oto sposób miałem w kubeczku już dwie tabletki. Ja przecież nie biorę leków nasennych. Jestem twardzielem. Nic nie jest w stanie mnie na tyle wystraszyć, bym nie mógł zmrużyć oka. Zatem umieściłem tabletkę tam, gdzie jej miejsce i poszedłem spać. Wstawał nowy dzień, taki sam jak i poprzedni. Miałem mieć zabieg. Bałem się, że scenariusz się powtórzy, ale tym razem wszystko przebiegło zgodnie z planem. Po ósmej rano dostałem leki zobojętniające i jak tylko zaczęły działać, zostałem przewieziony na salę operacyjną. Tam czekał już na mnie zespół medyczny. Wszystko przebiegło bardzo sprawnie. Lekarz kazał mi się położyć na lewym boku, by móc dostać się do prawej opłucnej. Znieczulił miejsce nacięcia skalpelem, po czym przeciął skórę. Przeciął również opłucną i wprowadził do środka wężyk z kamerą, by móc oglądać jej wnętrze. Czułem, jak kamera przesuwa się po całej opłucnej. W pewnym momencie poczułem szarpnięcie w okolicy mostka. Po trzydziestu sekundach poczułem kolejne szarpnięcie. Lekarz usunął narzędzie z mojego ciała, wprowadził do opłucnej dren i zaszył przecięte miejsce tak, by dren nie mógł się wysunąć. Zostałem przewieziony do mojej sali. Do drenu podłączono mi pojemnik, do którego spływał produkujący się ciągle płyn.
Pojemnik był plastikowy, okrągły i stał na ziemi. Był przeźroczysty i była na nim oznaczona skala, dzięki której lekarze mogli stwierdzić, ile płynu produkuje moja opłucna. Leżałem tak i spoglądałem na przeźroczystą rurkę drenu. Rurką cały czas spływał płyn do pojemnika, który stał przy łóżku. Czułem się znacznie lepiej, ponieważ otworzono mi opłucną i płyn wydostawał się na zewnątrz, co spowodowało, że znowu mogłem oddychać pełną piersią. Można by powiedzieć, że było wręcz sielankowo, ale nagle do mojej sali wszedł pluton egzekucyjny składający się z dwóch pielęgniarek i salowej i rozpoczął akcję o kryptonimie Sala Samobójców Ocalenie. Kompletnie nie wiedziałem, o co chodzi, ale poinformowano mnie, że zostanę przeniesiony do dwuosobowej sali obok. Panie załadowały cały mój dobytek na moje łóżko i w całości zostaliśmy przewiezieni do nowej sali. Przyjechała również ze mną moja szafka nocna. Panie poukładały wszystko gdzieś dookoła mojego łóżka i się ewakuowały. Nie mogłem się specjalnie ruszać po zabiegu, więc jedyną rzecz, jaką mogłem sprawdzić po przeprowadzce, to czy czegoś nie brakuje w mojej szafce. Otworzyłem ją, zerknąłem do środka i stwierdziłem, że wszystko jest w porządku. Po mojej prawicy leżał mój nowy współtowarzysz o imieniu Marian. Marian był mężczyzną po sześćdziesiątce. Trafił do szpitala z guzem płuca. Miał być poddany zabiegowi usunięcia jednego z płatów płuca. Nie pamiętam, którego. Z rozmowy z Marianem wynikało, że nie chce mu się już żyć i że ma dosyć szpitali i lekarzy. Jego podejście do życia było niestety równoznaczne z podejściem do codziennej toalety. Na moje nieszczęście. Okazało się, że trafiłem do jednej sali z facetem, który się nie myje. Możecie sobie wyobrazić, co to oznacza. W powietrzu unosił się słodki zapach zaschniętej ludzkiej kupy. Nic lepszego nie mogło mnie spotkać. Dobrze, że nie ciągnęło mu spod pachy, bo chyba padłbym trupem. Przebywanie w mojej nowej sali było katorgą dla zmysłów mojego węchu. Przy każdym ruchu Mariana wydobywał się na świat nowy, świeży zapaszek. Jedyną nadzieją pozostawał fakt jego zabiegu, który miał się odbyć następnego dnia. Myślałem, że Marian weźmie prysznic przed operacją, ale niestety myliłem się. Choć nadzieja umiera ostatnia, to i tak nie było to żadnym pocieszeniem, ponieważ byłem bliski zgonu z powodu uduszenia smrodem wydobywającym się spod Mariana. Niestety nie mogłem nic poradzić na tą całą sytuację, ponieważ za oknem była sroga zima i nie mogłem uchylić okna, by przewietrzyć nasz ciepły i przytulny kącik. Nastał wieczór, a wraz z nim pojawiła się w drzwiach pielęgniarka, która przyniosła mi tabletkę nasenną i oświadczyła: proszę połknąć leki i popić. Zdziwiło mnie to, ponieważ wcześniejsza procedura wyglądała zgoła inaczej. Udałem, że połykam leki, po czym pielęgniarka wyszła z pokoju.
Wtedy wysunąłem szufladę mojej szpitalnej szafki i stwierdziłem, że czegoś jednak w niej brakuje, a mianowicie plastikowego kieliszka z lekami nasennymi. W tym momencie wszystko ułożyło mi się w całość. Przeniesiono mnie do innego pokoju z obawy o to, że popełnię samobójstwo. Podczas mojego zabiegu salowa przeszukała moją szafkę i odnalazła dwie tabletki nasenne. Pewnie pomyślała, że zbieram leki, by się zabić. Być może miała już do czynienia z takimi przypadkami w swoim szpitalu, ale ja nie miałem takich zamiarów. Ja zwyczajnie nie przyjmuję takich leków i koniec. Kuriozalnym jednak pozostaje fakt ocalenia mnie przed śmiercią, którą miałem sobie zadać, z jednoczesnym przeniesieniem mnie do celi śmierci, w której wyrok wykonuje się przez zagażowanie. Wracając jednak do sedna sprawy, muszę powiedzieć, że miał jeszcze w tym dniu miejsce obchód wieczorny. Była to dość dziwna sytuacja. Nie pozwoliłem tym razem uciec rodzinie Adamsów z mojej sali. Jak tylko przekroczyli próg, z moich ust padło pytanie o obraz mojej opłucnej, który był widoczny na monitorze podczas zabiegu. Lekarze wpadli w lekką konsternację, bo pewnie nie lubią obwieszczać pacjentowi, że zostało mu kilka miesięcy życia. W końcu pani Adams oświadczyła. To międzybłoniak. Na co ordynator Adams odpowiedział, cytuję, gówno prawda, to nie żaden międzybłoniak. Zapytałem w takim razie, co to jest? Usłyszałem, że został pobrany materiał z mojego płuca do badania histopatologicznego i dowiemy się, co to za nowotwór z wyników badań. Na to pani Adams stwierdziła, że to międzybłoniak i koniec. Bardzo dziwne było to, że lekarze przeprowadzali konsylium na oczach pacjenta. Przekrzykiwali się wzajemnie, kto wie lepiej, kto więcej wie. Ale bez względu na to, otrzymałem bardzo złą wiadomość. Po pierwsze było pewne, że to nowotwór. A po drugie mój nowotwór to międzybłoniak. Przeżywalność w międzybłoniaku wynosi kilka procent. Właśnie dowiedziałem się, że mam raka płuc i to najbardziej śmiercionośnego i w dodatku nieoperacyjnego. To była wiadomość, która rozłożyła mnie na łopatki. Opadłem na łóżko z bezsilności i zadzwoniłem do mojej kochanej żony, by przekazać jej tą wspaniałą wiadomość. Następny dzień obfitował przynajmniej przez pięć godzin w świeże powietrze, które wpadło przez uchylone okno do naszej sali. Mariana zabrali rano na operację. Wreszcie było czym oddychać. Powrót nastąpił jednak w ułamku sekundy. Tak szybko minęło te kilka godzin. Kolejna noc w gazowni. Koszmar. Mariana szczęśliwie wypisali w piątek ze szpitala, a ja zostałem jeszcze na sali sam, do poniedziałku. W niedzielę lekarz usunął dren z mojej opłucnej i stwierdził, że jak nie będzie żadnych komplikacji, to w poniedziałek wyjdę do domu.
dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego roku zostałem wypisany ze szpitala i wreszcie mogłem pojechać do domu. Na wypisie szpitalnym widniała informacja o podejrzeniu międzybłoniaka oraz o terminie otrzymania wyniku badania histopatologicznego, który to miałem otrzymać do trzech tygodni. Jak się później okazało, laboratorium uwinęło się szybciej, ponieważ wyniki otrzymałem pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku. Tak to prima aprilis, ale uwierzcie mi, nie było nam z Darią do śmiechu. Część o tytule Umysł. Pobyt w szpitalu torakochirurgicznym był dla mnie bardzo trudny. Najgorsze było to, że zawieszono odwiedziny chorych z powodu COVID dziewiętnaście. Przez cały okres przebywania w szpitalu nikt nie mógł mnie odwiedzić. Godzinami rozmawiałem z moją ukochaną żoną Darią przez telefon lub na komunikatorze. Nie zawsze jednak było to możliwe. Pewnego dnia mój współtowarzysz Marian poprosił, żebym już przestał gadać przez telefon, bo jak to określił, nawet nie może się zdrzemnąć. No tak. Ale on był w szpitalu dosłownie kilka dni, a ja nie widziałem żony już dwa tygodnie. To w sumie nic takiego. Ale w sytuacji tak ogromnego stresu i nagromadzenia różnych nieprzyjemnych zabiegów, brak tej najbliższej osoby jest prawdziwą tragedią. Tęsknota była tak wielka, że nie potrafię znaleźć słów, by ją opisać. Wewnętrznie pękłem na pół. Byłem kompletnie rozbity, bez żadnego wsparcia. Nie mogłem się do nikogo przytulić, nie mogłem nikomu się wyżalić i wypłakać w rękaw. Rozmowa przez telefon to nie to samo. Moje uczucia z tamtego czasu może oddać zdarzenie, jakie miało miejsce na koniec pobytu w szpitalu. W niedzielę dwudziestego drugiego marca lekarz oświadczył, że w poniedziałek wypiszą mnie do domu. Radości nie było końca. Już nie mogłem się doczekać momentu, w którym ucałuję moje dzieci i przytulę Darię. Daria czekała na parkingu w samochodzie. Wyszła mi na spotkanie, jak wreszcie opuściłem mury tego koszmarnego więzienia. Jak ją zobaczyłem, to poczułem, że zaraz zemdleję. Padliśmy sobie w ramiona i przez dłuższą chwilę nie mogliśmy się od siebie oderwać. Doszło do nas jednak, że musimy iść do dzieci. Wsiedliśmy do samochodu. Spojrzałem na nie, powiedziałem im dzień dobry, a potem przytuliliśmy się z Darią i tak w objęciu płakaliśmy przez dziesięć minut. To było najdłuższe dziesięć minut mojego życia. Nie wiem, skąd wziął się ten płacz. Płakaliśmy chyba z bezsilności. Nie potrafiliśmy tego powstrzymać. Nie wiem, czy to było szczęście, czy może czarna rozpacz. Raczej połączenie tych dwóch uczuć. Jedno było pewne. Cieszyłem się z tego, że ją widzę, że mogę ją przytulić, że czuję jej zapach, że mogę ją dotknąć, a równocześnie targały mną emocje związane z tym, że nie wierzę w to, co się dzieje. Doszło do mnie wtedy, jak kruchymi jesteśmy istotami, jak niewiele trzeba, by nas pokonać. Jak niewiele trzeba, by złamać człowieka i doprowadzić do szaleństwa. Gdzieś tam w środku byłem pełen obaw, że ktoś znowu może mi to kiedyś odebrać.
Tak szaleńczo i kurczowo trzymałem się Darii B Y, nikt nie wyrwał mi jej z rąk. Wtedy dotarło do mnie, że najważniejszą rzeczą w życiu jest miłość bliskich mi osób. Bez nich życie nie ma sensu. Nie zapomnę tego zdarzenia do końca mych dni. Bardzo mocno wryło mi się ono w pamięć i ma ogromny wpływ na całe moje życie. Część o tytule Dusza. Na ścianie mojej nowej sali szpitalnej również wisiał krzyż. W pierwszym dniu zwyczajnie tam był. Spoglądałem na niego i myślałem, że może powinienem porozmawiać z Bogiem, ale jakoś nie mogłem zebrać się w sobie. No bo, czy to może w ogóle w czymś pomóc? Poza tym moja godność nie pozwala mi na to, by paść na kolana i prosić o łaskę. Boże, krzyczę, kim jesteś, bym musiał błagać Cię o litość? Mam dzieci i żonę, którym jestem potrzebny, tu na tym świecie. A ktoś obmyślił zupełnie inny plan. Co to w ogóle jest? Mam umrzeć, tak po prostu umrzeć. Jaki to ma sens? Znów pada pytanie. Po co my w ogóle przychodzimy na świat? By skończyć w tak beznadziejny sposób. By nic po sobie nie zostawić. By odejść i pozostawić bliskich i już nigdy nie móc im pomóc. Po co to wszystko? Jestem na ciebie zły. Jestem na ciebie wściekły. Ja chcę żyć. Chcę móc istnieć w życiu moich kochanych dzieci i żony. Tak właśnie myślałem. Cały czas chodziły mi po głowie te wszystkie myśli. Nawet nie zorientowałem się, kiedy zacząłem rozmawiać z Bogiem. W końcu zsunąłem się z łóżka i padłem na kolana. Płakałem i błagałem. Boże, daj mi zdrowie. Mówiłem do Niego. Boże, spraw, bym był zdrowy. Krzyczałem wewnątrz siebie. Krzyczałem to zbyt wiele powiedziane. Krzyknąłem raz, bo na więcej nie miałem siły. Byłem jak zbity pies. Bez domu, bez pana, bez żadnej nadziei. Skomlący, upadły, zdeptany przez dotychczasowe życie. Po godzinie wycia zebrałem się z podłogi i wróciłem na łóżko. Powiedziałem, Boże, wrócę do Ciebie. Będę się do Ciebie modlić. Może ulitujesz się nad tym, co ze mnie zostało. Wtedy jeszcze nie wiedziałem, jak się modlić. Nie wiedziałem, o co mam prosić. I zacząłem prosić o uzdrowienie. Potem okazało się, że to chyba nie o to chodzi, że nie tędy droga. Ale zostawmy te dywagacje. Wrócimy do tego, jak powinna wyglądać modlitwa w dalszej części książki. Najważniejsze było to, że postanowiłem wrócić do Boga. To było niezwykłe wydarzenie. To było coś, co zupełnie zmieniło moje życie i postrzeganie świata. Ale w tym całym powrocie było coś przerażającego. Mianowicie to, że zapomniałem modlitwy Ojcze Nasz.
Postanowiłem wrócić i się modlić, a nie potrafiłem zmówić najważniejszej modlitwy świata. Modlitwy, którą zna każde dziecko. Ja też byłem kiedyś dzieckiem i odmawiałem tą modlitwę tysiące razy. No i patrz, dziura, kompletna dziura w pamięci. Jak to możliwe? Nie odmawiałem tej modlitwy ponad dwadzieścia pięć lat. Zapomniałem. Musiałem odnaleźć tekst w internecie i nauczyć się modlitwy na pamięć od nowa. Nauczyłem się i powoli zacząłem się modlić. Pierwszy raz w życiu modliłem się prawdziwie głęboko. Pierwszy raz w życiu starałem się wypowiedzieć każde słowo modlitwy ze zrozumieniem i z zaangażowaniem. I najważniejsza kwestia. Po kilkukrotnym odmówieniu modlitwy uwierzyłem. Uwierzyłem, że Pan Bóg mi pomoże. Zrozumiałem, że oczekuje w zamian tylko tego, bym zaakceptował Jego wielkość i oddał całe swoje życie w Jego ręce, bym Mu zaufał. To był początek mojego odrodzenia. Odrodzenia w Chrystusie.